Jeżeli słuchacie nas na Spotify i nie widzicie nas na YouTube, no to to był dźwięk nalewanej, proszę Państwa, kawy. I właśnie na temat kawy będziemy rozmawiać w dzisiejszym odcinku, quizowym odcinku podcastu W związku z cukrzycą. I o czym będziemy mówić? Co wyjaśnimy? Może zaspoilerujesz lekko.
<laughs> Dobra, zaspoileruję. No przede wszystkim, jak nazwa kanału wskazuje, będziemy rozmawiać o kawie u osób z cukrzycą, insulinoopornością, stanem przedcukrzycowym i o tym, czy można, czy nie można, ale też o takich kwestiach, które dotyczą każdego z nas, czyli o tym, czy kawa odwadnia, czy wypłukuje magnez i wielu, wielu innych mitach związanych właśnie z tym napojem bogów. Zaczynamy.
Jak ty szybko mówisz w ogóle? Chyba dużo kawy wypiłaś.
No chyba właśnie dużo kawy wypiłam.
Pamiętajcie, że ten sezon podcastu W związku z cukrzycą ma formę quizową i będziemy mieli dla Was przygotowane pytania z odpowiedziami. Może być więcej niż jedna prawidłowa odpowiedź, jest 5 sekund na zastanowienie się. No i zasada jest taka, że chwalicie się, ile udało Wam się zebrać punktów w każdym odcinku. I teraz przechodzimy do pytań.
Przechodzimy do pierwszego pytania. Czy osoba z cukrzycą lub insulinoopornością może pić kawę? Odpowiedź A. Tak. Odpowiedź B. Nie, bo kawa wpływa na cukier. C. Nie, bo kofeina podnosi insulinę. D. Tak, ale nigdy na czczo.
5 sekund na zastanowienie się. A odpowiedź prawidłowa to odpowiedź oczywiście A. Czyli tak. I troszeczkę tak zaspoilerowałem, bo w trakcie jak czytałaś pytanie, to ja piłem kawę.
No chyba, że robiłeś coś zakazanego. Tak też mogło być, ale nie ma zakazu picia kawy, jeśli macie cukrzycę.
Porozmawiamy o tym później.
Tak, albo insulinooporność. Przechodzimy do drugiego pytania. Czy kawa podnosi poziom cukru? No bo można ją pić, ale będzie podnosiła poziom cukru, no nie? Nie wiadomo. Odpowiedzi są takie. A. Tak. B. Nie. C. Tak, ale tylko rozpuszczalna. D. Tak, każdy rodzaj kawy podnosi cukier.
Porządnie się zastanówcie. I odpowiedź prawidłowa też jest jedna i to jest odpowiedź B, czyli nie. Jednak nie jest to takie zero-jedynkowe i o tym porozmawiamy sobie szerzej w drugiej połowie tego odcinka.
Tak, pytanie dotyczyło kawy, kawy czarnej, nie, z dodatkami. Przejdziemy do tego i omówimy różne przypadki.
Dokładnie, bo to jest ważny temat.
Dokładnie. Trzecie pytanie. Czy kawa wypłukuje magnez? Bardzo popularny mit albo i nie mit.
Temat.
Odpowiedzi są takie. A. Nie. B. Tak. C. Tak, ale tylko u diabetyków. D. Nie, bo jest źródłem magnezu.
5 sekund do zastanowienia się. I może będziecie zaskoczeni, ale odpowiedzi prawidłowe są dwie. Jest to odpowiedź A i odpowiedź D, czyli kawa nie wypłukuje magnezu i nie i jest źródłem magnezu.
Czwarte pytanie. Czy kawa odwadnia? A. Tak. B. Nie. C. Tylko bezkofeinowa nie odwadnia. D. Tak, ale z mlekiem nie odwadnia.
5 sekund do namysłu. A odpowiedź prawidłowa to odpowiedź B, czyli nie, kawa nie odwadnia.
No jestem ciekawa, kto
Myślał inaczej.
myślał inaczej i czy wie dlaczego. Piąte pytanie. Lecimy jak burza. Który wybór będzie najlepszy dla osoby z cukrzycą lub insulinoopornością? A. Czarna kawa bez cukru. B. Kawa z mlekiem bez cukru. C. Kawa z syropem karmelowym i mlekiem. D. Kawa z lodami śmietankowymi, mlekiem, syropem i bitą śmietaną.
Też chwilka oczywiście do namysłu, ale no odpowiedź prawidłowa jest jedna i jest to odpowiedź A, czyli kawa czarna bez cukru. Ale potem sobie porozmawiamy, czym to można na przykład zastąpić.
Ale no właśnie, i czy te pozostałe wybory są w jakieś, nie wiem, zakazane?
Trujące. Szóste pytanie.
Szóste pytanie, jak działa kawa? A. Może pobudzać ruchy okrężnicy, a tym samym wypróżnienie. D. Kawa z dodatkiem cytryny spala tłuszcz. C. Powoduje raka wątroby. D. Zakwasza organizm.
No też jest chwilka do namysłu. A odpowiedź prawidłowa jest jedna, jest to odpowiedź A, czyli ta związana z większą perystaltyką okrężnicy, co powoduje finalnie szybsze wypróżnianie. Przechodzimy do siódmego pytania, może bez tematu.
Nie u wszystkich osób, ale o tym jeszcze sobie porozmawiamy. Siódme pytanie. Czy kawa rozpuszczalna jest niezdrowa? A. Tak, bo to sama chemia. B. Nie jest mniej zdrowa od zmielonych ziaren. C. Nie, ale łatwiej w niej przemycić zbędne dodatki, np. cukier. I D. Tak, bardziej szkodzi na żołądek i wątrobę.
Kilka sekund do zastanowienia się. A odpowiedzi prawidłowe tym razem są dwie i jest to odpowiedź B i C, czyli nie jest mniej zdrowa od zmielonych ziaren i C nie, ale łatwiej w niej przemycić zbędne dodatki, na przykład cukier. Wyjaśnimy Wam pod koniec tego odcinka, o co dokładnie nam chodzi z tą odpowiedzią. A teraz fajnie by było, jakbyście w komentarzu pochwalili się, ile udało Wam się zebrać w tym quizie punktów. A my teraz przechodzimy do omawiania szerszego pytań i odpowiedzi.
I wyjaśniania tych niektórych mitów, bo tych mitów tutaj poruszyliśmy sporo o kawie.
Tak jest, zaczynamy. No i pierwsze pytanie, ono było takie strasznie rozgrzewkowe i mamy nadzieję, że 100% z Was odpowiedziało prawidłowo, czyli czy osoba z cukrzycą lub insulinoopornością może pić kawę? No może pić kawę, to nie jest produkt, który jest zabroniony. I teraz bardzo chciałbym coś powiedzieć.
Mhm.
No bo zobacz, czy cukrzyk, spytam Ciebie, czy cukrzyk może jeść truskawki?
Może.
A czy truskawki podnoszą poziom cukru?
Tak.
No podnoszą, prosta sprawa. Jest to jedzenie, jedzenie ma służyć temu, żeby dostarczyć nam energii. Dostarczanie energii wraz z jedzeniem powoduje, że poziom cukru rośnie. Tylko po niektórych produktach rośnie jak głupi, a po niektórych produktach rośnie po prostu i już.
Mhm.
Rośnie, spada i generalnie tak działają nasze organizmy, tak po prostu działa na nas jedzenie.
No.
Więc o każdym produkcie tak naprawdę spożywczym możemy powiedzieć, że rośnie po nim cukier.
Ale to nie oznacza, że jakiś produkt jest zakazany, niedozwolony, niezdrowy.
Zakazany.
One po prostu różnią się wpływem na poziom cukru i to jest podstawa naszej edukacji, powinna być w każdym razie.
I to pierwsze pytanie jest bardzo mocno związane z drugim, więc od razu do niego przejdę i omówimy sobie tutaj kilka opcji. Czy kawa podnosi poziom cukru? No i tak, czarna kawa, bez dodatku cukru, bez dodatku mleka, śmietanki, czegokolwiek, po prostu kawa, zmielone ziarna albo rozpuszczalna, zalana wodą, nie wpływa istotnie na poziom cukru.
No właśnie.
Oczywiście kofeina momentalnie jakby chwilowo może podnosić ciśnienie, które później wraca do normy, co może gdzieś wpływać też na kortyzol, tak?
Mhm.
Często pijemy kawę rano, wtedy hormony też nas budzą do działania i delikatny efekt może mieć miejsce, natomiast nie jest to na tyle istotne, że na przykład osoba, która podaje sobie na posiłki insulinę, musi na taki kubek kawy podać sobie insulinę.
No właśnie, bo tak jakby wiecie, jak zjemy banana, to czy on podnosi poziom cukru? No tak, podnosi, ponieważ zawiera węglowodany i one podnoszą poziom cukru. Normalna sprawa, normalna fizjologia. Natomiast kawa działa troszeczkę na okrętkę i u niektórych osób może, tak jak powiedziałaś, podnosić poziom cukru przez zwiększenie wyrzutów hormonów. Ale ja kiedyś też czytałem badania i to też wynika trochę z moich obserwacji, że takie świeżo zmielone ziarna kawy w espresso na przykład mogą podnosić poziom cukru. Więc wiesz, no ziarna w kawie, one jednak będą jakąś glukozę zawierały. To są jednak ziarna kawy.
Z tymi ziarnami? W sensie, że tak powiem, z fusami, czy sam roztwór?
No właśnie nie, nie, nie. Jakbyś zjadła fusy, to pewnie musiałabyś sobie na to podać insulinę, większy byłby efekt, więc trochę gdzieś tam tej glukozy z tych ziaren prawdopodobnie też przenika potem do roztworu i do kawy.
No. Znaczy zależy ile, nie?
Więc to, mówię, to nie jest takie zero-jedynkowe i tu tak naprawdę w tym pytaniu nie ma dokładnie prawidłowej odpowiedzi.
Ale nie jest istotne klinicznie, zgodzisz się ze mną. W większości przypadków.
Raczej tak mógłbym powiedzieć.
No, dokładnie. I teraz druga sytuacja. Jeśli ktoś sobie słodzi taką kawę, to oczywiście, że mu podniesie cukier. Jeśli ktoś dodaje mleko, oczywiście, że podniesie cukier. Jeśli ktoś dodaje śmietankę, też, być może wolniej, bo jest troszkę więcej tłuszczu.
Mhm.
Każdy inny dodatek, który bardziej robi z tej kawy posiłek, tak?
Umówmy się.
Czyli jeszcze tam w tych kolejnych pytaniach była na przykład kawa z jakimś syropem karmelowym, bitą śmietaną, lodami.
Mhm.
To to już w zasadzie nie jest kawa, tylko deser. I to musimy mieć tego świadomość. I wiesz, co ja często jakby widzę, jaki problem?
Mhm. Mhm.
Że na przykład dziewczyny, które mają takie zaburzenie, którym jest insulinooporność. Mówię dziewczyny, bo najczęściej to dziewczyny do mnie piszą.
Tak.
Są wystraszone tym, że one na przykład nie mogą teraz rano pić kawy, chociaż to jest ich ulubiony rytuał i po prostu inaczej nie mogą.
Mhm.
Tak jak ja. Ja wstaję i pierwsze co, piję kawę, ale i z mlekiem.
Z mlekiem.
Ale ja się potem dobrze czuję, nie wpływa to jakoś na żołądek, że nie wiem, no źle się po prostu potem czuję.
Mhm.
Ja się potem dobrze czuję, mogę tak sobie robić, tak sobie robię. I teraz jeśli ktoś musi po prostu tak zacząć dzień, musi, bo po prostu nie ma innej opcji, a ma insulinooporność, to jakby zmiana tej jednej małej rzeczy to nie jest coś tak kluczowego, co będzie rzutowało na, wiesz, cały twój stan zdrowia.
Mhm. Mhm.
Jeśli to jest twój nawyk, który musi zostać, spoko. Jeśli masz problemy na przykład z cukrem, tak? Masz już cukrzycę, musisz się rano napić kawy z mlekiem, no to wtedy być może lepiej będzie na przykład dodać ją popijać ją w czasie posiłku albo po śniadaniu. Ale to nie jest taki, wiesz, no must have, nie?
Na przykład.
W sensie to praktycznie trzeba sobie też trochę tak popatrzeć.
Ja chciałbym tylko tutaj dodać, ja tu chciałbym tylko dodać od siebie, że tak. Sama kawa, umówmy się, gdzieś tam istotnie pod poziomu cukru nie podnosi czarna, ale jeżeli dolejemy do tego mleka 100 ml, to już mamy w tej kawie 5 gramów cukru. Kawa latte 200 ml mleka mniej więcej to jest 10 gramów cukru prostego.
Mm?
To jest cukier, który jest w płynie, w mleku. On się wchłania bardzo szybko i jeżeli to jest nasz pierwszy posiłek danego dnia, to naprawdę nie dziwmy się, że mamy wysoki poziom cukru, ewentualnie wysoki poziom insuliny, jeżeli mamy insulinooporność cukrzycę typu drugiego. Jeżeli tak pijemy i podajemy sobie insulinę, to musimy tą kawę, tak naprawdę to mleko, musimy sobie insuliną pokryć. To jest, mam nadzieję, oczywiste dla osób z cukrzycą typu pierwszego.
Mhm.
To, co można zrobić, to pić czarną kawę, to oczywiście, ja jestem zwolennikiem, nie każdy tak lubi, też wiem. Można pomyśleć o tym, żeby zamienić mleko zwykłe krowie na mleko roślinne. I przykładowo, to nie jest reklama, ale jest mleko Alpro, o którym ja też wspominam w swoim filmie ostatnim.
Mhm.
Jest mleko Alpro sojowe, znaczy napój sojowy bez dodatku cukru i on ma 0 węglowodanów.
Mhm.
Jest smak inny, ale może to jest jakiś fajny kompromis, no nie?
Mhm.
Dla osób, które gdzieś tam widzą jakiś wyrzut poziomu cukru rano po kawce.
No tak, tylko z tymi napojami roślinnymi też trzeba uważać, bo niektóre właśnie no mają te dodatki, nie?
Może to jest sposób.
Więc po prostu wtedy uważnie trzeba patrzeć na te tabelki i wybrać sobie odpowiedni produkt. No ale nie przedłużając, po prostu jest różnica, nie? Kawa kawie nierówna.
W trzecim pytaniu natomiast poruszaliśmy naprawdę pokutujący w dalszym ciągu mit o tym, że kawa wypłukuje magnez. No i to jest mit. To jest mit, który jest udowodniony naukowo i generalnie naprawdę sporo jest na ten temat analiz i różnych takich sposobów, prób jakby wyjaśnienia, skąd się to właściwie wzięło. Ja myślę, że to wiesz, kto wymyślił? Producenci suplementów z magnezem po prostu, żeby zmusić nas do tego, jak pijesz kawę, to musisz brać magnez.
Może, wiesz co, mi się wydaje, że ta informacja wzięła się stąd, że po prostu kawa może nasilać u niektórych osób diurezę, czyli oddawanie moczu. Więc jak oddajesz mocz, to też jakby wylatują wszelkie inne substancje, nie? I być może tego magnezu...
No to arbuz też wypłukuje magnez.
No <laughs> właśnie, że tracisz go za dużo.
<laughs>
Są też takie teorie, że kawa nie dość, że nie wypłukuje magnezu, to jeszcze jest źródłem tego magnezu.
Tak, tak.
Natomiast to jest takie No jakby ja nie upatrywałabym się w kawie tego, że jest super źródłem magnezu, lepszym niż inne produkty spożywcze, że tak to ujmę. I ja nie dotarłam do takich informacji, żebyśmy my wiedzieli, wiesz, ile tego magnezu dokładnie jest w kawie, jak bardzo się wchłania, jaka jest jego dostępność.
To jest prawdopodobnie bardzo mało, ale jest to dość takie zabawne w obliczu tego mitu właśnie, bo kawa gdzieś tam jakieś ilości magnezu ma, więc raczej odwrotny efekt może dawać i raczej uzupełniać nam ten magnez. No na pewno nie jest dobrym źródłem magnezu. Są po prostu inne produkty, które ten magnez nam dostarczają, więc jest to zabawne i po prostu tak zostawmy to pytanie. W czwartym pytaniu było, czy kawa odwadnia. No i właśnie, to też jest taki mit, który gdzieś tam też pokutuje, jest popularny i może dość łatwo jest w to uwierzyć z tego powodu, o którym właśnie Ty mówiłaś, że zwiększa się po kawie wydalanie moczu.
Ale też na przykład jest taki efekt adaptacji, tak jak z tym ciśnieniem, że jak ktoś pije kawę codziennie, to u niego już tak mocno nie wpływa na ten chwilowy wzrost ciśnienia po kofeinie.
Mhm. Mhm. No tak, tak.
Natomiast jak ktoś nie pije, to może faktycznie ten efekt być silniejszy, bo organizm nie jest jeszcze zaadaptowany i podobnie może być z tą diurezą, że jak ktoś nie pije kawy, a wypije, to będzie silniejszy ten efekt niż u kogoś, kto pije na przykład codziennie dwie filiżanki, no nie?
Mhm.
I poza tym też, no tak, i też dawka czyni, że tak powiem, truciznę, no nie?
Organizm się przyzwyczaja. Mhm.
Czyli, że im więcej kofeiny, to prawdopodobnie ten efekt będzie silniejszy i przy takim typowym spożyciu może być to jakby no, pomijalne, w sensie, że nie trzeba jakoś specjalnie więcej wypijać wody na przykład, bo wypiliśmy kawę w danym dniu.
Mhm. Mhm. Kiedyś któryś dietetyk mi dość dobrze to powiedział, znaczy w sensie nie mi, tylko napisał gdzieś jakiś artykuł o tym, że jak substancja, która się składa w 99,999% z wody, miałaby nas odwadniać, no nie? Więc warto o tym pomyśleć, bo jest to dość ciekawe. W piątym pytaniu natomiast daliśmy Wam do wyboru 4 różne warianty i trzeba było wybrać ten, który będzie najlepszy dla osoby z cukrzycą lub insulinopornością. No i czarna kawa bez cukru tutaj wygrała. No ale powiedz mi, czy osoba chorująca na cukrzycę, czy może sobie pozwolić na kawę z lodami śmietankowymi, z mlekiem, z syropem i bitą śmietaną?
No oczywiście, że może, tylko
Czy jak wypije, to jest po prostu już trup?
zrobić to świadomie po prostu. No najlepiej w ogóle przede wszystkim tak.
Musi wiedzieć, jaki posiłek spożywa, bo umówmy się, to już wtedy nie jest kawka, to nie jest napój, tylko to jest posiłek, który ma pewnie jakieś kilkaset kalorii.
No wtedy to jest deser.
Więc jeżeli ktoś to robi na przykład zamiast obiadu, zamiast śniadania albo jako drugie śniadanie, a potem idzie na spacer, ja nie widzę tak naprawdę problemu. W mojej strategii odżywiania niskowęglowodanowej
Nie codziennie.
nie mieści się coś takiego. I właśnie druga sprawa, żeby nie robić z tego reguły.
Bo jeżeli ktoś sobie na przykład podaje insulinę i zdecyduje się na taki deser, na taki posiłek, no to fajnie jakby nie robił z tego normy i jakbyśmy traktowali właśnie taki wariant jako jedzenie rekreacyjne, o czym mówiliśmy jakiś czas temu.
No i osoba, która nie ma też problemów jakichkolwiek ze zdrowiem, też warto, żeby to traktowała jako jedzenie rekreacyjne. Ja nie pamiętam w sumie, kiedy piłam taką kawę, bo po prostu nie lubię, ale ja też jedyny dodatek, który ja stosuję do kawy, to jest mleko.
Ja nigdy. Mhm.
Nie umiałabym już nawet teraz słodzonej kawy wypić, a wiem, że są osoby, które piją tylko kawę słodzoną z jakimś syropem, więc jeśli to robicie, to warto zmniejszyć ilość albo pomieszać cukier ze słodzikiem, albo później już jakby przejść do takiego etapu, gdzie to mleko jest w zasadzie tym słodzidłem, bo dla mnie osobiście mleko jest po prostu słodzidłem w kawie.
Tak, a niektórzy są po prostu nieświadomi. Na przykład mamy kolegę, który jest mocno świadomy, jeżeli chodzi o zdrowie, ale jakiś czas temu stwierdził, że był trochę zszokowany, że w mleku jest cukier, że jakby naturalnie występujące cukry i to nie jest tak, że ta osoba, o, ale ignorant, tylko po prostu nie wszyscy wiedzą wszystko i czasami jak się w jakimś temacie głębiej nie siedzi, to się tego nie wie, a żeby coś wiedzieć, to trzeba się dowiedzieć.
No nie.
No i dowiedział się i już wie, więc jesteśmy za tym, żeby każdy z nas, szczególnie jeśli macie jakieś problemy z metabolizowaniem glukozy, no to żebyście po prostu byli świadomymi konsumentami.
Dokładnie.
Szóste pytanie natomiast było, jak działa kawa? No i tutaj było kilka takich strasznych rzeczy wymienionych, czyli że kawa może powodować raka wątroby, może zakwaszać organizm, czy też, że kawa z dodatkiem cytryny spala tłuszcz. No to taka trochę zbędna nadzieja. Natomiast no jedna odpowiedź tylko była prawidłowa.
Tak, tutaj tą odpowiedzią prawidłową było to, że kawa może pobudzać ruchy okrężnicy, w sumie substancje zawarte w kawie mogą to robić i pobudzać tym samym wypróżnienie. Część osób być może będzie wiedziała, o czym mówię, a część osób nie, bo nie każdej osoby to dotyczy. No i teraz co z tym zrobić? Jeśli Wam to nie przeszkadza, czujecie się mimo wszystko dobrze, no to jakby to nie jest jakieś takie coś super złego, żebyśmy tego unikali. W sensie, żebyśmy unikali kawy, bo taki jest efekt, no nie?
To nawet w pewien sposób nawet daje nam taki, wiesz, schemat dnia, ustawia taki rytm dnia. I to na pewno nie jest coś, czego ludzie nie znają i pewnie większość z naszych widzów będzie to znała. Nie róbmy z tego tematu tabu.
Nie musicie się przyznać w komentarzach, ale my wiemy.
Bierzemy to na siebie. No jest tyle w internecie memów poświęconych temu zagadnieniu, że myślę, że jest to raczej taki popularny problem. Problem. Może nie problem, po prostu przypadłość, dolegliwość, tak po prostu działa na nas kawa.
Natomiast co z tymi innymi rzeczami? Czy kawa z dodatkiem cytryny spala tłuszcz?
Ja nie dotarłam do źródła, które mówiłoby o tym. Ja nie dotarłam do źródła, które mówiłoby o tym, że dodatek cytryny jakoś boostuje efekt spalania kalorii przez kofeinę, czy jakąkolwiek inną substancję zawartą w kawie. Jeśli chodzi o efekt kofeiny, to być może jest, jakby podejrzewa się, że faktycznie duże dawki kofeiny mogą powodować, mogą wpływać gdzieś tam na pewne spalanie, natomiast ja bym kawy nie traktowała jako takiego sposobu, wiecie, na odchudzanie, no nie?
Mhm.
To raczej jest no, taki ma mniej istotny efekt i po prostu skupiłabym się na, jak to się mówi, Boże, zapomniałam.
Raczej tak. W podstawach?
Na bilansie kalorycznym, to chciałam powiedzieć.
Tak.
Na bilansie kalorycznym aktywności, a tą kofeinę to jakby zostawiła... No być może oglądają to osoby, dla których to jest ważne, ale my tutaj mówimy o takich naprawdę podstawach, podstawach dla osób, które nie wiedzą nic, więc jakby nie zagłębiajmy się już w to dalej. Jeszcze jedna rzecz. Czy powoduje raka wątroby? Ja dotarłam do materiału, którego oczywiście zostawiam, do którego zostawiam link w opisie, że wręcz chroni przed rakiem wątroby. To ciekawe. I czy zakwasza organizm? Oczywiście nie zakwasza i ten mit trochę wziął się z tego, że prawdopodobnie z tego, że kawa ma po prostu kwaśne pH, ale jak możecie wiedzieć, wiele produktów spożywczych ma kwaśne pH i to nie oznacza, że będzie zakwaszało nam organizm, bo my w organizmie mamy coś takiego jak bufory. I gdyby poszczególne produkty spożywcze zakwaszały nam organizm, tylko dlatego, że je po prostu okazjonalnie spożywamy, to nie wiem, czy by nasz gatunek przetrwał.
Zjesz cytrynę?
Także nie musimy się o to <laughs> martwić.
Tak, więc nie jesteśmy aż tak prymitywnymi organizmami, jak mogłoby się wydawać. A niektórzy próbują tak troszeczkę na chłopski rozum podchodzić do tematów trudnych i to jest często pułapka, bo na szczęście nasze organizmy są dużo bardziej skomplikowane i mają różne mechanizmy, które nas przed wieloma rzeczami jednak chronią.
No i ostatnie pytanie. Czy kawa rozpuszczalna jest niezdrowa? No i tutaj oczywiście nie ma danych, które mówiłyby o tym, że jest bardziej niezdrowa od takiej zwykłej kawy albo bardziej zdrowa. Natomiast jak mam być szczera, to ja mam problem z polecaniem Wam kawy rozpuszczalnej, bo o ile mówimy jakby o kawie rozpuszczalnej bez żadnych dodatków, to faktycznie jakby nie ma znaczenia.
Mhm.
Ale są też takie kawy typu jakiś cappuccino, coś tam, coś tam. I tam już łatwo, tak,
Tak, takie, że wsypujesz sobie i to jest niby kawa, to jest niby cappuccino, a tak naprawdę zaglądasz do etykiety, tam jest około 70% to są cukry proste, więc to jest mniej więcej coś takiego.
70% nawet?
Mogę się teraz mylić i wkleję tutaj tabelę wartości odżywczych, bo to sprawdzę po prostu później. Mniej więcej to tak jest i to jest po prostu cholernie słodkie, to jest po prostu deser, to jest napój słodki i tak dalej. Po prostu no, my nie polecamy w ogóle tego spożywać. Jest to strasznie, strasznie zły produkt. Natomiast są też takie saszetki typu 2 w 1, 3 w 1.
No.
I tam jest na przykład kawa rozpuszczalna, cukier I mleko w proszku. No umówmy się, składu to nie będzie miało na pewno dobrego. Jeżeli to jest kawa tylko z cukrem albo tylko z mlekiem, no to też nie za fajnie. Też nie polecamy tego. Lepiej sobie samemu zrobić tą kawę, w jakikolwiek sposób zaparzyć. Jest mnóstwo różnych możliwości. Moi drodzy, a teraz standardowo pochwalcie się, ile udało Wam się zdobyć punktów i w ogóle możecie napisać, bo to jest fajny temat, jaką kawę najbardziej lubicie pić, czy jest to kawa rozpuszczalna, czy jest to zalewajka tak zwana z fusami, czy może jest to jakaś kawa speciality, może macie jakąś swoją ulubioną i generalnie jakie są Wasze sposoby na picie kawy.
Może macie... Przepraszam, przerwałam Ci, ale przyszło mi właśnie na myśl, żeby ktoś napisał o swoich ulubionych metodach parzenia, bo my bardzo długo używaliśmy Aeropressu, teraz Chemexu.
Obydwa od mojej mamuśki dostaliśmy. To jest w ogóle ciekawa sprawa.
Tak. I w ogóle ciekawe jest to, że mnie nie ciągnie do ekspresu, do posiadania ekspresu w domu. Mamy ekspres, ale jakoś tak się jeszcze nie bardzo przekonałam.
Kolbowy.
Jakoś...
Znaczy w sensie ja bardziej lubię kawę zaparzoną metodą przelewową, alternatywną niż taką ciśnieniową. Po prostu ta kawa jest całkowicie inna w smaku. Więcej aromatu, więcej smaku wyciąga się jednak z przelewów i do tego Was namawiamy, bo tu nie trzeba mieć jakiegoś skomplikowanego sprzętu.
No chyba właśnie ja korzystam z tego, bo to jest takie proste. O ekspres musiałabym jakoś dbać.
Moi drodzy, to był podcast w związku z cukrzycą. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie, że dotrwaliście aż tutaj. Trzymajcie się ciepło. Cześć!
Cześć!